Państwu. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Katarzyna Sanocka, witam na konferencji prasowej 22. Festiwalu Teatru Polskiego Radia i Teatru Telewizji Polskiej Dwa Teatry Zamość 2023. Bardzo się cieszymy, jest nam bardzo miło, że po raz trzeci festiwal Dwa Teatry, czyli Wielkie Teatralne Święto, gości właśnie tutaj w Zamościu. W różnych lokalizacjach tego przepięknego miejsca będziemy prezentować spektakle telewizyjne i słuchowiska radiowe, które wezmą udział w wielkim konkursie, walczyć będą o te piękne teatralne laury. No i przede wszystkim będą zachwycać widownię nie tylko mieszkańców Zamościa. Pozwolą Państwo, że najpierw powitam naszych gości. Witam pana Michała Mulawę, wicemarszałka województwa lubelskiego. Dzień dobry, panie marszałku, witamy bardzo serdecznie. Jest z nami prezydent Zamościa Andrzej Wnuk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest z nami również pan Piotr Orzechowski, wiceprezydent miasta Zamość. Dzień dobry, witamy. Witam bardzo serdecznie panią Agnieszkę Kamińską, prezes Polskiego Radia. Pan Mateusz Matyszkowicz, prezes Telewizji Polskiej. Dzień dobry. I witam bardzo pięknie panią Agnieszkę Dydycz, dyrektor Agencji Promocji Polskiego Radia. Oraz dyrektorzy artystyczni festiwalu Dwa Teatry, pani Kalina Cys, dyrektor Teatru Telewizji i redaktor naczelna TVP Kultura oraz pan Janusz Kukuła, dyrektor Teatru Polskiego Radia, jego główny reżyser. Dzień dobry. Szanowni Państwo, najpierw poproszę o zabranie głosu pana marszałka. Bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, ogromnie się cieszymy, że region lubelski i nasz piękny Zamość z najpiękniejszą starówką w Polsce, ale również ze wspaniałymi architektonicznymi perełkami będzie gospodarzem tego wspaniałego święta teatru, telewizji i Polskiego Radia. Niezmiernie się z tego powodu cieszymy. Proszę Państwa, Zamość jest miastem otwartym, Zamość jest miastem gościnnym, dlatego jesteśmy przekonani, że zarówno widzowie, jak i artyści będą się tutaj znakomicie czuli. Panie prezesie, pani prezes, szanowni Państwo, znakomity wybór i witamy jeszcze raz serdecznie, po raz drugi witamy, bo już po raz drugi w Zamościu Zamość będzie gospodarzem tego wspaniałego święta. W czerwcu zapraszamy Państwa do Zamościa. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Panie prezydencie, bardzo prosimy o kilka słów.
Dziękuję bardzo, szanowni Państwo. Jeszcze raz niech mi będzie wolno podziękować zarówno pani prezes Agnieszce Kamińskiej, jak i panu prezesowi Mateuszowi Matyszkiewiczowi, że w Zamościu spotykamy się na dwóch teatrach. W wielkim święcie teatru telewizji, ale także Teatru Polskiego Radia, bo radio i Teatr Polskiego Radia to jest ten niesamowity spektakl wyobraźni, a Teatr telewizji, jak Państwo macie okazję oglądać po raz trzeci już w Zamościu, to także niesamowity spektakl wizualny i za to serdecznie dziękujemy, że możemy te najpiękniejsze teatry, te najpiękniejsze słuchowiska w Zamościu oglądać, w Zamościu komentować. Zamość żyje dwoma teatrami dzięki temu, że 3 lata temu taka decyzja zapadła, że w Zamościu organizatorzy, czyli Telewizja Polska i Polskie Radio, będą organizować festiwal i dzięki temu, że ta decyzja zapadła i mamy w Zamościu te dwa teatry, możemy śmiało powiedzieć, że najwyższa kultura najwyższych lotów do Zamościa co roku wita. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję pani prezes, panu prezesowi. Dziękuję również wszystkim, którzy są zaangażowani w ten festiwal. I tutaj nie mogłoby się to oczywiście wydarzenie obyć bez TVP Kultura, czyli bez pani Kaliny Cys i bez pana Janusza Kukuły, który jest ikoną Polskiego Radia, ale także osobą, która nadaje mnóstwo energii tym wszystkim przedsięwzięciom i bardzo jest mi miło, że możemy w Zamościu udostępniać tą scenę, te przestrzenie, tą powierzchnię, którą mamy do tego, żeby te wspaniałe spektakle i słuchowiska udostępnić. Szanowni Państwo, tak jak Państwo wiecie, festiwal w tym roku 16-19 czerwca. O szczegółach opowiedzą pewnie za chwileczkę osoby, które są bezpośrednio zaangażowane, zarówno z radia, jak i z telewizji. I jeszcze raz zapraszamy bardzo serdecznie do Zamościa, 16-19 czerwca. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, wczoraj obchodziliśmy Międzynarodowy Dzień Teatru. Dziś spotykamy się tutaj, aby o Wielkim Święcie Teatru opowiadać. Przypomnę Państwu, że o teatrze i o teatrze telewizji opowiadaliśmy też podczas Festiwalu Kultury Narodowej. Jest z nami dyrektor tego festiwalu i dyrektor Biura Programowego Telewizji Polskiej, pani Aneta Woźniak. Dzień dobry, pani dyrektor. Przepraszam, że dopiero teraz. <laughs> Szanowni Państwo, pora, abyśmy poznali szczegóły programu. Najpierw poproszę o zabranie głosu panią Agnieszkę Kamińską, prezes Polskiego Radia.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Prezydencie, Panie Prezesie, Szanowni Państwo, Panie Dyrektorze, Pani Dyrektor. Chciałabym wzajemnie podziękować bardzo serdecznie za tę życzliwość, z którą i jako Polskie Radio, i rozumiem Telewizja Polska się stykamy zawsze tutaj w Zamościu, przepięknym mieście położonym w pięknym regionie. I to naprawdę cieszy, że po raz kolejny możemy to święto dwóch teatrów właśnie celebrować tutaj i dawać tę radość obcowania z teatrem wyobraźni właśnie mieszkańcom i Zamościa, i okolic, ale oczywiście także zapraszamy wszystkich miłośników teatru, zarówno tego telewizyjnego, jak i tego radiowego. W tym roku dwa teatry przebiegają pod hasłem, czy pod taką marką Aleksandra Fredry. Będzie można zobaczyć na żywo, będzie można posłuchać na żywo spektakli, będzie ich można posłuchać z nagrań, ale także obejrzeć kostiumy, które były wykorzystywane podczas tworzonych spektakli, czy to telewizyjnych, czy radiowych. Także dużo przyjemności będą czerpały na pewno także dzieci. O szczegółach powie bliżej pan dyrektor Janusz Kukuła. Na pewno będzie z czego wybierać i z pewnością będą Państwo zadowoleni. Jak mówi potoczne powiedzonko, będzie pan zadowolony. Tutaj nie mam wątpliwości, że wszyscy będą zadowoleni. Raz jeszcze bardzo serdecznie dziękuję i panu marszałkowi, i panu prezydentowi. Panie prezesie, bardzo dziękuję również za tę wspaniałą współpracę. Bardzo dziękuję pani dyrektor za tę wspaniałą współpracę, bo wiem od pana dyrektora Janusza Kukuły, że przebiega doskonale. Bardzo serdecznie wszystkim państwu dziękuję zaangażowanym w tworzenie tego święta i wszystkich państwa serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, bardzo proszę o zabranie głosu prezesa Telewizji Polskiej, pana Mateusza Matyszkowicza.
Kiedy 3 lata temu rzeczywiście podejmowaliśmy decyzję o tym, aby wspólnie z Zamościem zorganizować ten festiwal, to stało za tym nie tylko nasz szacunek do Zamościa, jego mieszkańców, nie tylko świadomość pięknej architektury, która tutaj jest, ale także takie myślenie o powrocie do źródeł, bo Zamość pod wieloma względami jest takie miasto źródłowe dla polskiego teatru, chociażby przez odprawę posłów greckich, która tutaj była wystawiana. I to nasze myślenie o teatrze telewizji też jest takim myśleniem o ciągłym powrocie do źródeł, więc w tym roku przyjeżdżamy na festiwal z teatrem, który się odnawia. Od jesiennego sezonu Teatr Telewizji będzie miał 3 premiery w miesiącu i będą to premiery na żywo. Uznaliśmy, że pozazdrościliśmy Polskiemu Radiu, pani prezes, bo magia teatru w radiu polega na tym, że słuchacz, zamykając oczy, przenosi się wyobraźnią do teatru. My chcieliśmy też teatr telewizji, aby teatr telewizji też powrócił do jakichś źródeł, a tymi źródłami jest kontakt z publicznością, jest właśnie zagranie spektaklu, a nie jego zarejestrowanie, więc Uznaliśmy, że teatr na żywo daje szansę uczestniczenia w tym misterium, jakim jest teatr, i w tę stronę będziemy podążać. Więc nasza oferta, nasze propozycje już na tegoroczny festiwal Dwa Teatry to będzie spotkanie. Spotkanie tego teatru, który był przez ostatnie lata i to był teatr rejestrowany czy inscenizowany środkami filmowymi, z tymi pierwszymi spektaklami, które już jako próby wypuszczamy jako spektakle na żywo, zapowiadając tak naprawdę to, co stanie się od jesieni też na naszej antenie. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, wielokrotnie padły słowa magia teatru, teatr wyobraźni. To sprawdźmy, co czeka nas w czerwcu i poczujmy przedsmak tych teatralnych emocji.
Wielkie święto Teatru Polskiego Radia i Teatru Telewizji Polskiej. Najlepsze spektakle telewizyjne i słuchowiska radiowe. Spotkania z gwiazdami, dyskusje z twórcami, projekcje konkursowych spektakli. Wielcy reżyserzy, wybitni aktorzy. Niezapomniane kreacje, nowatorskie interpretacje. Snucie dawnych opowieści i tworzenie nowych wspomnień. Wiele okazji do wzruszeń i rozmowy, które zostaną w pamięci. Festiwal Dwa Teatry od 16 do 19 czerwca w Zamościu. Dla każdego.
W takim razie, proszę Państwa, pora na szczegóły. Bardzo proszę o zabranie głosu panią Kalinę Cys, dyrektor artystyczną Teatru Telewizji i dyrektor artystyczną Festiwalu Dwa Teatry.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, nieprzypadkowa bliskość naszego spotkania z Międzynarodowym Dniem Teatru nasuwa taką myśl, jest taką pokusą, by wygłosić choć część tego międzynarodowego orędzia na Dzień Teatru, wygłoszonego właśnie przez egipską aktorkę Samihę Ayub, gdyż brzmi ono tak. Teatr w swojej pierwotnej formie to działanie oparte właśnie na fundamencie człowieczeństwa, jakim jest życie. Pan prezydent mówił o tym, jak niesamowite życie tu do Zamościa wnosi teatr, wnoszą dwa teatry, Telewizja Polska i Polskie Radio. I myślę, że właśnie to przesłanie jest tego również dowodem. 17 konkursowych spektakli, które Telewizja Polska przygotowała w programie pierwszym, w TVP Kultura, w TVP Wilno, w TVP ABC i z ośrodkami TVP Lublin i TVP Poznań. Czyli całe bogactwo tego, co przygotowuje Teatr Telewizji w ofercie Telewizji Polskiej, będzie w tym konkursie.
4 pokazy specjalne. Tu już uśmiecham się do pana dyrektora Kukuły, zdradzimy naszych laureatów wielkich nagród, czyli panią Zofię Kucówną i pana Krzysztofa Wakulińskiego. Pokażemy też spektakle, które to właśnie nasi wielcy laureaci chcieliby przypomnieć swoim widzom, swoim fanom, nam wszystkim. 4 wystawy, w tym jedna, o której już pani prezes wspomniała, poświęcona twórczości Aleksandra Fredry, nasza wspólna wystawa. Ona cieszy bardzo. Teatr jest taką przestrzenią wspólnoty, bo jest stworzony przez wspólnotę. I nasze działania też są tego, myślę, pięknym dowodem, ale też wystawa jubileuszowa, 70-lecie Teatru Telewizji. To jest jedno z naszych wydarzeń, stulecie urodzin Gustawa Holoubka, jednej z ikon Teatru Polskiego, ale też Teatru Telewizji i Teatru Polskiego Radia, pozwolę sobie dodać. Koncerty, między innymi Stanisława Celińska zaśpiewa na Rynku Wodnym dla Państwa Joanna Sroka-Hryń. Czytania, spotkania z artystami, warsztaty, tu specjalny program dla dzieci. I możemy nawet może zażartować, że to w tym roku nie dwa, ale trzy teatry, bo ta oferta dla dzieci będzie wyjątkowa i ze strony Telewizji Polskiej przygotowuje ją właśnie TVP ABC. O szczegółach też powiemy, bo jest to oferta przygotowana dla całych rodzin, ale również dla szkół, dla przedszkoli, więc tu będziemy, myślę, przez cały czas trwania festiwalu, a może i dłużej, chcieli zostać z Państwem. I jeszcze jedno. W tym roku konkursowe pokazy zamknie spektakl, który jest wyjątkowy już z uwagi na miejsce, w którym był realizowany. Jeszcze tydzień temu była tu nasza ekipa i realizowaliśmy w Zamościu dzięki wielkiej uprzejmości miasta nasz ostatni premierowy tytuł, czyli Judasza z Kariotu. Ten spektakl będzie w konkursie. Wiadomo, że zrobimy pokaz specjalny, bo to będzie dla nas specjalny spektakl. I bardzo też za to dziękuję, bo nasza współpraca rzeczywiście przekłada się nie tylko na okolicznościowe, festiwalowe działania, ale na codzienną naszą pracę i na codzienną naszą ofertę. Bardzo za to dziękuję. Ja pozwolę sobie w tym miejscu powiedzieć taką drobną anegdotę o tym, jak ten spektakl powstawał i Mieliśmy takie spotkanie z produkcją i pytałam, czy, ponieważ będę jechała do Zamościa, czy można jakoś pomóc, czy trzeba, może właśnie z panem prezydentem. I producentka mówi do mnie: nie, nie, pani dyrektor, po prostu ten Zamość, to oni za chwilę to za nas wyprodukują, oni są tak cudowni. <laughs> Więc chcę to Państwu powiedzieć teraz, bo to nie tylko te festiwalowe działania, ale taka codzienność nasza produkcyjna, merytoryczna praca i bardzo, bardzo za tego Judasza, panie prezydencie, drodzy Państwo, dziękuję. I na koniec taka myśl, która towarzyszyła mi dziś podczas tej podróży. Teatr jest najważniejszą rzeczą na świecie, gdyż pokazuje się ludziom, jakimi mogliby być, jakimi pragnęliby być, choć nie mają czasem na to odwagi, i jakimi są. Mam nadzieję, że ta edycja pokaże wszystkim, jak możemy być piękni, jak możemy działać wspólnie, jak możemy cieszyć się ze spotkania w teatrze, w teatrze telewizji, w Teatrze Polskiego Radia i bardzo Państwa serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękuję. Kalina Cys, dyrektor artystyczna festiwalu Dwa Teatry. Pora zatem, proszę Państwa, abyśmy posłuchali pana Janusza Kukuły, dyrektora artystycznego naszego festiwalu i oczywiście dyrektora Teatru Polskiego Radia.
Kiedy byłem mały, to w co trudno uwierzyć dzisiaj patrząc na mnie, kiedy w moim domu padało słowo Zamość, to myślałem, że to miasto nie istnieje, że jest z bajki. I kiedy dzisiaj rano wysiadłem z samochodu i stanąłem na rynku, świeciło słońce, było -3. Ogarnęło mnie właśnie takie uczucie, że znalazłem się w tamtej bajce z dzieciństwa, że to jest tak piękne miejsce, że tak bardzo onieśmiela, że chciałoby się dotknąć tu każdego domu, każdego człowieka. To są dekoracje najpiękniejszego teatru na świecie, tak jak pan marszałek powiedział, to miejsce nie tylko sprawia, że jesteśmy troszeczkę lepsi, ale i ładniejsi, piękniejsi. Dlatego dla Teatru Polskiego Radia i dla Teatru Telewizji Polskiej obecność tutaj jest w jakimś sensie powrotem do takiej krainy marzeń, do której wszyscy tęsknimy, bo to, co sprawia, że jesteśmy ludźmi, to jest właśnie wyobraźnia i język. I po to jest teatr, każdy, od starożytności. Jest po to, żeby dawać ludziom nadzieję, by mówić, nie jesteście sami. I my To wynika z naszej skromności, która jest zawsze cechą artystów. Chcemy to właśnie przesłanie przynosić festiwalem Dwa Teatry, że chcemy mówić o pięknie i dobru. I czasami nam się to udaje, ale proszę mi wierzyć, robimy wszystko, by tak było. Wszyscy artyści związani z Teatrem Telewizji i z Teatrem Polskiego Radia robią to każdego dnia. Trzeci raz jesteśmy w Zamościu, co pan prezydent podkreślił, i czujemy taką piękną wspólnotę, nie tylko ze wspaniałymi władzami Zamościa, tak zatroskanymi o los tego miasta i jego kultury również, ale i z mieszkańcami, bo kiedy tu jesteśmy, to czujemy ogromne wsparcie. Podchodzą do nas, rozmawiają, uśmiechają się. Dla mnie z racji przeżyć jest to szczególnie ważne. Bo wtedy czujemy, że jesteśmy potrzebni. Nie tylko od święta, ale na co dzień. Dlatego ten festiwal w Zamościu jest tak ważny i robimy wszystko, by pokazać się tutaj, proszę wybaczyć za to sformułowanie, z jak najlepszej strony, ale my innej nie mamy. W tym roku to na takich 12 elementach będzie opierał się nasz festiwal, jak kamienice rynku zamojskiego. Mam nadzieję, że będą równie piękne. Są to wspomniana przez panią dyrektor Wielka Nagroda Festiwalu Dwa Teatry, czyli nagroda dla wielkich aktorów Zofii Kucówny i Krzysztofa Wakulińskiego. Zaprezentujemy również słuchowiska z ich udziałem. Teatr Telewizji na pewno również to zrobi. Następnie konkurs. Wszyscy staramy się mówić takie piękne słowa, że już sam udział w festiwalu jest wyróżnieniem ogromnym, bo tak jest w istocie. Każdego roku mamy około 40 zgłoszeń z całego kraju, bo tu warto podkreślić, że w tej części radiowej biorą udział wszystkie rozgłośnie radiofonii publicznej i to jest coś bardzo pięknego, bo jedno zdanie chcę poświęcić tym rozgłośniom. One stają się takimi ośrodkami wielkiej kultury w swoich miastach, skupiających środowiska artystyczne. Więc konkurs, będziemy musieli robić preselekcję, bo te dni festiwalowe nie pozwolą na prezentację wszystkich utworów, ale to jury weźmie na siebie tę odpowiedzialność, natomiast wszystkie zgłoszenia będą odnotowane w katalogu festiwalowym, który jest zawsze piękną pamiątką i dokumentem na zawsze zostającym w pamięci. Spotkania z gwiazdami jak co roku. Po raz Kolejne odbędą się w synagodze. To cieszy się zawsze ogromnym zainteresowaniem publiczności. Nie ma się czemu dziwić, bo artyści mówią nie tylko do nas, ale w jakimś sensie za nas. Aleksander Fredro. Przygotujemy słuchowisko na żywo, co ludzie, publiczność nasza uwielbia. Jak to się robi tak naprawdę. Można zobaczyć, jak to się robi, bo nagrania w studiach Teatru Polskiego Radia to jest taka tajemnica ogromna i ja się cieszę, że właśnie to słowo się pojawia. Jak to się robi, pokażemy w Zamościu. Chcemy zaprezentować coś, co dla mnie ma szczególne znaczenie i dla pani Małgorzaty Kawali z Urzędu Miasta. Mianowicie przygotowaliśmy dwa słuchowiska poświęcone tragedii, która się na tych ziemiach rozegrała w czasie II wojny światowej. Będzie to hołd, który złożymy tamtym ludziom i bohaterom. Mianowicie zaprezentujemy dwa słuchowiska poświęcone dzieciom Zamojszczyzny. Marty Rebzdy To słowo w reżyserii Waldemara Modestowicza i Tomasza Skillera Tego strasznego dnia, ja nie zapomnę nigdy w reżyserii Dobrosławy Bałazy. Myślę, że mieszkańcy Zamościa przyjmą to z wielką radością, że będziemy wspominać tamte tragiczne wydarzenia. Zaprezentujemy słuchowiska, w których główną rolę grał Gustaw Holoubek, nasz patron intelektualno-artystyczny. Będzie to słuchowisko Moliera Mizantrop, które w 1964 roku wyreżyserował sam Gustaw Holoubek i zagrał tytułową rolę. I słuchowisko według sztuki Borysława Pekicza Wycieczka do Złotego Grodu, czyli Five O'Clock Tea, które ja w 1998 roku przygotowałem, w którym główną rolę zagrał Gustaw Holoubek, a obok niego Zofia Rysiówna i Antonina Gordon-Górecka. I proszę sobie wyobrazić, że w tym słuchowisku pan Gustaw śpiewa. <laughs> Nie chciał tego grać, bo jak się dowiedział, że będzie musiał śpiewać, ale jakoś udało mi się go przekonać. Zaprezentujemy również słuchowiska poświęcone patronom roku 2023. Będzie słuchowisko o Jadwidze Zamojskiej, która jest jedną z patronek tego roku. A słuchowisko nosi tytuł Pani Generałowa i drugie słuchowisko poświęcone życiu Mikołaja Kopernika. No i oczywiście dwa teatry dzieciom.
To piękny nasz dorobek, Dwa Teatry Dzieciom. Dzieci są szczęśliwe, a my jeszcze bardziej od nich, że się tak dobrze bawią. Cieszę się, że pojawi się telewizja ABC, która jest cudowna, a nasze Polskie Radio Dzieciom jest tu od początku i wspaniali twórcy tego radia z wielkim entuzjazmem i takim ogromnym, ogromnym zaangażowaniem bawią dzieci. Będziemy ogłaszać konkursy rysunkowe, to zawsze poszerza wyobraźnię. I na koniec chciałbym zapowiedzieć, po konsultacjach oczywiście z Teatrem Telewizji i z panem prezydentem Orzechowskim, że ogłosimy konkurs na recenzję spektaklu Teatru Telewizji i słuchowiska, przede wszystkim skierowaną do młodzieży, ale każdy w każdym wieku będzie mógł napisać recenzję. Nagrody, proszę Państwa, będą następujące: wycieczka do Teatru Telewizji i wycieczka do Teatru Polskiego Radia, gdzie będzie można wziąć udział w nagraniu słuchowiska, więc myślę, że będzie to miało piękną zachętę do udziału w tych recenzjach i oczywiście będziemy je publikować na stronach nie tylko festiwalu, ale również na stronach internetowych naszych teatrów. No, dziękuję bardzo.
Janusz Kukuła, dziękujemy bardzo, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, tak jak pan dyrektor powiedział, w tej pięknej, niemal teatralnej scenografii miasta Zamość spotykamy się w dniach od 16 do 19 czerwca, by celebrować teatr, ten radiowy i ten telewizyjny. Bardzo pięknie Państwu dziękuję za udział w konferencji. Państwu również i zapraszam i zachęcam do indywidualnych rozmów z naszymi gośćmi. Do zobaczenia w czerwcu w Zamościu. Bardzo dziękuję.